Oh my god, widzieliście to? Jest śnieg. Grubo. A ja się nazywam Kamil Nikodem. No i co? Mamy dzisiaj piękny śnieżek. Zaraz w ogóle idę na dwór, bo muszę coś załatwić, a mianowicie muszę pójść do wujka, który siedzi sobie w barze i kupił rzeczy, produkty w sklepie kupił i muszę od niego je odebrać. Także zaraz idę i co? Idę sobie na ten śnieżek, ale się jaram, kurde, a on w ogóle cały czas jeszcze pruszy, także to jest kozak. Dobra, lecimy. <laughs> Patrzcie na to, co tutaj mamy. Kozacki śnieżek. I wreszcie idę sobie w białych butach po białym śniegu. I to mi się podoba, słuchajcie. Zaraz w ogóle ja sobie też trochę umyję w tym śniegu, bo ja właśnie zawsze czekam na śnieg w zimie, żeby sobie ładnie umyć buty po takiej deszczowej pogodzie. I tak też właśnie zaraz zrobię. Kozak, podoba mi się to. A, sztos, idę po tym śniegu troszkę tak, wiecie, nawet szurając butami, ale sztos. Lubię to, ale tego już nie. Oh my god, co to jest? Ej, serio, Łaszczów w śniegu to w ogóle totalnie inne miasto. Serio. Tak mi się podoba teraz, jest takie ładne, klimatyczne, takie piękne. A jak jest, nie ma śniegu, to jest takie zwykłe, no. Miasteczko jak miasteczko, a w śniegu, w ogóle w śniegu wszystko wygląda ładniej. Ale jeśli jest takie małe i takie, wiecie, bo jak jest duże, no to niekoniecznie, a jak jest właśnie takie małe, jak tu jest w ogóle ładnie, patrzcie na to. I może teraz ten kościół skojarzy wam się z North Yankton. <laughs> Z GTA 5, z misji fabularnych, z pierwszej misji prologu. No, teraz to jest serio. Tam też był śnieg i tutaj też jest śnieg, mamy kościółek. Dokładnie taki sam jak w North Yankton. <laughs> Oni się chyba sugerowali właśnie tym. <laughs> Mocne. Dobra, idę, słuchajcie, do tego baru po pakupki. Troszkę zimno jest, wam powiem, ale jednak ten śnieg to wynagradza. Ajajaj, piękny śnieg, serio. We Wrocławiu od 9 lat nie było białych świąt, a tutaj może nie święta, ale no jednak śnieg jest. Bo we Wrocławiu jak spadnie śnieg, to w ciągu 20 minut już go nie ma. No i tak też było przez 9 lat. A tutaj pięknie, kozak. Dobra, wbijam tutaj do baru.
Dobra, pakupki odebrane i teraz wracam. Wiem, że pewnie nic nie słyszycie, bo teraz jest taki niesamowity wiatr tutaj, <laughs> ale no trudno, no cóż mam zrobić, jak to tak wieje. I wracam właśnie teraz do domu. Już pakupki wziąłem i później też wyjdę znowu. No ale teraz muszę wrócić z tymi zakupami niestety do domu, także no wracam szybko, idę w tą stronę, żeby wam nie wiało. No i później jeszcze wyjdę na Łaszczów, to na pewno, bo kurczę, rowerkiem bym pojeździł po takim śnieżku. Dobra, trzeba zabrać kamerę, <laughs> chodźcie. <laughs> Idę właśnie porobić jakieś foteczki tutaj w śniegu Łaszczowa, bo podoba mi się to. Szczególnie tutaj właśnie bóżnica w śniegu, patrzcie na to. Jest kozak. Ale idę jeszcze później troszkę tam na Łaszczów, blisko skwerku i tam idę porobić foty. Ale właśnie nie miałem jeszcze tutaj takiego dobrego zdjęcia bóżnicy, a teraz jeszcze jest w śniegu. To jest w ogóle totalny kozak, tak mi się podoba, więc idę robić jakieś fotencje. Powiem wam, że jest tak zimno, że aż sobie założyłem komin tutaj na nos. Czasami tak właśnie chodzę, ale wtedy mi strasznie parują okulary, no bo jak oddycham, no to tutaj niestety, jak widzicie, nawet jak mówię, to już jest lipa. No ale trudno i chyba wracam po rower. Jak się chodzi na pieszo, to jest dużo gorzej niż na rowerze. Tak mi jest zimno, serio, masakra. Idę chyba właśnie po rowerek, a zdjęcia, no trudno. Może też wezmę aparat, a może nie, bo jest serio tak zimno. Słuchajcie, powiem wam, że wbiłem tutaj na placyk zabaw. Okazało się, że tam jest otwarta furtka, więc sobie wbiłem tam od tyłu. I co, robię tutaj dobre foty, naprawdę kozak są te stare tutaj takie zabaweczki. Patrzcie na to na przykład karuzelę. Kozak, takie dobre foty, słuchajcie, wychodzą jeszcze w śniegu. Aj, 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 nice. Patrzcie, jak palą gumę, to znowu ten sam ziomek. Dobre drifty.
Ole, palenie gumeczki. Ten to przynajmniej w sumie ma czym? Obejka na tył napęd, to może palić. Czas wracać, bo jest tak zimno. Jeszcze doszedłem tutaj i uwierzcie, nie tamtędy, ale tędy. Dookoła ogrodzenia, bo chciałem wejść na stadion, ale nigdzie tam nie ma żadnej otwartej bramki, więc nie wiem, jak te dzieci tam weszły. Chyba po prostu przez płot przeskoczyły, bo nie wiem, ale ja nie będę przeskakiwał przez płot i wracam do domu. Jest tak zimno. Założyłem sobie w ogóle dwie pary rękawiczek. Mam pod tymi jeszcze takie zwykłe z materiału. <laughs> I serio, i tak mi zimno, więc wracam i ewentualnie co? To wezmę rower, bo na rowerze nie będzie tak zimno, tylko że znowu jest trochę lodzik, bo jest bardzo duży wiatr, zresztą słyszycie. I jest ślisko na rowerze, ale trudno. Zobaczymy. Na pewno na rowerze jest cieplej, bo to wiem, niż jak się chodzi. Także co, idę po rower. Uff, ale zimno. Patrzcie, jaki dobry makowiec, zaraz będzie jedzony. A, dobre, kto lubi makowca, zostawia oczywiście łapencję w górę. Jemy, słuchajcie, makowca i lecimy na miasto. Let's go. Dobre. No to lecimy, let's go. Patrzcie, ile tutaj jest śniegu. Oh my god. Wiem, że mało widać, no ale jednak. Ale kozak wam powiem, serio. Wow, taki sztos się jeździ po śniegu na rowerze. Oh my god, jest w ogóle ślisko strasznie, więc można się łatwo wywalić. Ale no, jest sztos. Tam za mną sobie palą gumę. <laughs> Też bym sobie popalił, bo jest tak ślisko, że ja przed chwilą rowerem mało to co takiej gleby nie zaliczyłem, że <laughs> grube to było, patrzcie tam. Jak sobie tam jest taki duży plac i sobie tam palą gumę. Kurde, ajaj, na śniegu, sztos.
Tutaj jest aktualnie raz, dwa, trzy, cztery, pięć samochodów. Oj, oj, oj. Czekam na jakiś dobry drift, uwaga. Ten jest dobry. No albo niekoniecznie. <laughs> Słuchajcie, to jest jeden taki dobry betką taką jeździ, starą. O, tutaj Audi. 4x4 ma. 6 samochodów, <laughs> słuchajcie. O, no, mocny. Oj, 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 oj. Słuchajcie, tu jedzie dopiero dobry, patrzcie teraz. Tam se tylko zrobił kółeczko, szkoda. Czekam, aż tutaj ktoś serio zrobi takiego dobrego bączka, drifta. Ale tutaj wszyscy przód napęd, to słabo. <laughs> Słuchajcie, mocny materiał tutaj. Grubo, tutaj każdy teraz robi bączki. Nieważne, czy jest starszy, czy młodszy, każdy robi bączki. Mocne, mocne. Sztos. Niektórzy rzeczywiście umieją, a niektórzy to tak palą to sprzęgło i w sumie auto i tak stoi w miejscu. <laughs> Wszystko jest białe i jadę chyba do domu, bo zalałem najprawdopodobniej mikrofon. W sumie to nie wiem, jak mnie słychać. Jak mnie dobrze słychać, to znaczy, że nie, ale jak mnie słychać słabo, to znaczy, że tak. Serio, wszędzie jest tak ślisko, że ja się już trochę cykam w ogóle jeździć rowerem. Bo jest tak wszędzie ślisko, że podjeżdżam, a rower po prostu mi bokiem jedzie, zamiast przodem. Tak samo widziałem tutaj auto podjeżdżało pod górę i było tak samo, że jechał bokiem, co było dosyć śmieszne. <laughs> O, jak tam pojechał bokiem! Tak przez cały ten zakręt. Oh my god.
Vlogmasy codziennie o 8 rano przez cały grudzień na kanale Kamil Nikodem. Kamil Nikodem.